Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaproponuję, jak zrobić chlebek bananowy. Jest to bardzo prosty przepis, bez użycia miksera, bardzo szybciutko się go robi. I do tego chlebka bananowego będziemy potrzebować 4 banany. Ważne, żeby banany były bardzo dojrzałe. One są wtedy takie słodkie i nie są twarde. 4 banany, 2 jajka, 1,5 szklanki mąki, 1/3 szklanki oleju, może być też masło, szczypta soli, łyżeczka sody oczyszczonej, 2 łyżki cukru trzcinowego, duże łyżki i dodatkowo bakalie. Ja mam tutaj rodzynki, żurawinę i orzechy włoskie. To tak po koło dużą łyżkę czubatą, ale jeżeli ktoś nie lubi jakichś owoców czy orzeszków, to daje to, co po prostu lubi do środka. Chlebek jest bardzo pożywny, jest bardzo zdrowy, idealny na śniadanie do pracy czy do szkoły. Także polecam zrobić. I jeszcze będzie nam potrzebna foremka. Ja mam tutaj przygotowaną keksówkę wysmarowaną masłem i obsypaną bułką tartą. Tu jest akurat 25 na 12 cm, ale może być trochę większa, szersza, jakaś okrągła, malutka tortownica. Także nie jest po prostu przymusowy ten wymiar. I będziemy piekli w temperaturze 170 stopni 1 godzinę. I zabieram się do pracy. Banany obrałam i teraz każdego banana kroję sobie w takie plasterki, bezpośrednio już do miski. Za chwileczkę je wszystkie ugniotę. I tak za pomocą takiego tuczka do ziemniaków rozgniotę je sobie. Można widelcem też, jak Wam wygodnie.
I do takiej konsystencji. Teraz wbijam do tego jajka. Wlewam olej, mąkę wsypuję, 1,5 szklanki, sodę, łyżeczkę, szczypta soli i 2 łyżki czubate cukru trzcinowego. Teraz wszystko wymieszam taką rózgą. I słuchajcie, najdziwniejsze jest to, że tu się nie dodaje w ogóle kakała, a ten chlebek po pieczeniu wygląda, jakby właśnie był z kakałem. Jest taki fajny, ciemny. Te banany to robią ten cukier, że on jest taki ładny. Ładny kolor ma. Słuchajcie, to jest tak proste, że dziecko zrobi. Włączycie tylko piekarnik. Piekarnik włączamy już od razu, jak zaczynamy robić, bo to się bardzo szybciutko robi. Gotowe, teraz przeleję do formy.
I teraz bakalie wrzucam na sam koniec. Ja tak zawsze robię i nie opadają mi wtedy na dół. Powciskam je zaraz troszeczkę. Tu można też dodać takie kropelki czekoladowe. Też bardzo fajnie smakują, też już tak kiedyś robiłam. Nie każdy lubi rodzynki. I teraz orzechy włoskie. Ja je troszeczkę połamię. Takie fajne udało mi się kupić już bez tych skórek. Ostatnio Aldi ma takie właśnie nowości. Są świetne do płatków rano dosypać sobie. I to tak około łyżka z każdego dałam. Będzie naprawdę taki energetyczny ten chlebek. Możecie zrobić bez niczego. Też jest dobry. On jest w ogóle taki wilgotny, fajny. Tak. I tak leciutko przykryję. Bardzo długo trzyma świeżość. On nie wysycha, ten chlebek. Tak. I teraz do piekarnika 170 stopni na 1 godzinę. Oczywiście piekarnik góra-dół i druga półka od dołu. Chlebuś się już upiekł. I teraz bardzo fajnie się wyrzucę go z foremki. Ups. Tak. Zobaczcie, jaki jest cudowny. Pięknie wyrósł. Teraz zostawię go troszeczkę do ostygnięcia i potem rozkroję. Godzina czasu 170 stopni. Tak zostawiłam go na 10 minut, żeby troszeczkę przestygł. Teraz ukroję kawałeczek. Jest bardzo mięciutki i wilgotny.
Zobaczcie, jaki jest cudowny w środku. On jest w ogóle bardzo... O! Piękny. Fantastycznie pachnie. Jest bardzo dobry. Spróbujcie tego przepisu. Naprawdę polecam. Nawet dziecko może zrobić. Rozgrzejcie piekarnik i będzie miało radochę, że pomaga Wam w kuchni. A ja zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Za dzisiejsze oglądanie bardzo dziękuję. Zostawcie komentarze, czy Wam się podobają moje filmy. Może napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. I do zobaczenia następnym razem.